Nikt z nas nie chce chorować, każdy pragnie zdrowie zachować. Dlatego na dzisiejszym spotkaniu będziemy mówić o zdrowym odżywianiu.
Oczy, gardło, włosy, kości zdrowsze są, gdy a w nich gości, a w marchewce, w pomidorze, w maśle, mleku też być może.
B. Bądź bystry, zwinny, żwawy, do nauki i zabawy, w drożdżach, w ziarnach i orzeszkach, w strawiakach B też mieszka.
C to coś na przeziębienie i na lepsze rangojenie. C porzeczka i cytryna, świeże owoce i jarzyna.
Zęb, Zęby, kości lepiej rosną, kiedy D dostaną wiosną. Zjedz ją z rybą, jajkiem, mlekiem, na ksywice D jest lekiem.
Nabiał progu smacznie zdrowy, goska jemy go ok krowy. Tylko nic nie mówcie krowie, jak się krowa okiem gowie, ko się jej przewróci w głowie. I go kowa nie rozrabiać, i seska nie gawać nabiał.
Kto chce być silny, zdrowy jak ryba, musi owoce jeść i warzywa.
Jedz owoce i jarzyny, w nich mieszkają witaminy. Kto je sobie lekcewa... Kto je sobie lekceważy? Musi chodzić do lekarzy. Musisz chodzić do lekarzy. Świeże owoce, surowe jarzyny, ważne dla zdrowia witaminy.
Lubię chipsy, oranżady, batoniki lubię też, tylko nie wiem, coraz częściej zęby bolą mnie. Czemu robią się w nich dziury? Przecież pyszne rzeczy jemy.
Chcesz być zdrowy, jedz owoce, bo owoce dobra rzecz. Jeśli będziesz jadł codziennie, dobre zdrowie będziesz mieć. Jabłko, gruszkę czy banana zjadaj sobie codziennie z rana. Do obiadku soczki bierz, by do nauki siły mieć.
Jest pomarańczowa, zna się bardzo dobrze. Dla wszystkich bardzo zdrowa, nikt jej się nie oprze.
Jedz marchewkę w zupie, no i na sucho, bo w niej witaminy rosnąć ci pozwolą.
Jedz warzywa surowe, bo są smaczne, zdrowe. Do tego jabłuszko, a szepnę ci na uszko, że przez te witaminki mamy wesołe minki. Czy to jabłko, czy to gruszka, chętnie wskoczą mi do brzuszka. Może śliwka, banan też. Chcesz być zdrowy, wszystko zjesz i sałatę wcinaj śmiało, bo witamin ma niemało.
Dzieci przekonać się nie dają, na słodycze spoglądają. Gdy warzywa spróbowały, zdanie szybko pozmieniały. Na straganach warzyw masa, gros kapustą sobie hasa. Na warzywa przyszła pora, na selera kalafiora. Ale smaczne, ale zdrowe, te przekąski nasze nowe. My warzywa chcemy jeść, słodycze mówimy cześć.
Przyszła marchew do buraka i z radością tak powiada. Moda chyba się zmieniła, bo dziś każdy je warzywa. Wiem, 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 wiem co jem. Sport uprawiam też, bo to zdrowe jest, bo to zdrowe jest. Wiem, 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 wiem co jem. Sport uprawiam też, bo to zdrowe jest, bo to zdrowe jest. Przyszła gruszka do jabłuszka i powiada od serduszka. Moda chyba się zmieniła, bo owoce każdy wcina. Wiem, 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 wiem co jem. Sport uprawiam też, bo to zdrowe jest, bo to zdrowe jest. Wiem, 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 wiem co jem. Sport uprawiam też, bo to zdrowe jest, bo to zdrowe jest.
Gimnastyka to podstawa, sport dla dzieci ważna sprawa. W górę ręce, w przód i w bok, skłon do przodu, przysiad i skok.
Skłony, skoki i przysiady trzeba ćwiczyć, nie da rady. To dla zdrowia i urody niezawodne są metody.
Gdy chcesz być silny i nie chcesz chorować, musisz się często gimnastykować. Wstawać więc wcześnie, otwieraj okno, nawet drzewa na dworze mokną.
A jeśli będziesz w ćwiczeniach pilny, zostaniesz misy, więc ćwicz wytrwale, a będzie się czuć wspaniale.
Gimnastykuj się codziennie, zobacz, jakie to przyjemne.
W zdrowym ciele, zdrowy duch, pokaż, jaki z ciebie zuch. W zdrowym ciele, zdrowy duch, pokaż, jaki z ciebie zuch.
Raz przysiady, raz podskoki, ręce w górę lub na boki.
W zdrowym ciele, zdrowy duch, pokaż, jaki z ciebie zuch. W zdrowym ciele, zdrowy duch, pokaż, jaki z ciebie zuch.
Mocne nogi, plecy proste, raz fikołek, a raz mostek.
W zdrowym ciele, zdrowy duch, pokaż, jaki z ciebie zuch. W zdrowym ciele, zdrowy duch, pokaż, jaki z ciebie zuch.
Grupa Szczęśliwa Ósemka z przedszkola.